Przedstawiamy dziś karykaturę Wiesława Michnikowskiego autorstwa Edwarda Marszałka. Dzieło z lat siedemdziesiątych jest jedną z kilkudziesięciu prac Marszałka dostępnych w antykwariacie. Interesujące karykatury tego artysty przedstawiają osoby związane z polskimi, choć nie tylko, środowiskami teatralnymi, filmowymi, muzycznymi czy baletowymi. Marszałek, polski rysownik i karykaturzysta, był związany z tymi środowiskami właśnie. Największa wystawa jego prac, licząca sto osiem karykatur, została zorganizowana w lipcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku w Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie pod tytułem Osobliwości sceny i filmu polskiego. Z ciekawszych prac dostępnych w Atticusie można wymienić karykatury przedstawiające Stefana Jaracza, Igora Strawińskiego czy Krzysztofa Zanussiego. Zaś Wiesław Michnikowski został przedstawiony z atrybutem oczywistym, czyli z parą dojrzałych, soczystych pomidorów. A więc zapraszając do obejrzenia różnych karykatur Edwarda Marszałka, nucimy cichutko, bo pora ku temu jakże słuszna. Addio pomidory, addio ulubione, słoneczka zachodzące za mój zimowy sen. Nadchodzą znów wieczory sałatki niejedzonej, tęsknoty dojmującej i łzy przełkniętej w pół. To cóż, że jeść ja będę zupy i tomaty, gdy pomnę wciąż wasz świeży miąższ w te witaminy przebogaty. Addio pomidory, addio utracone przez długie, złe miesiące. Wasz zapach będę czuł. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l do działu grafika artystyczna.